Cześć, dzisiaj przychodzę z tematem moje dziecko nie chce się uczyć. I jakie tutaj ma rozwiązania totalna e, biologia na to? Więc jeśli dotyczy Ciebie ten temat, to serdecznie Ciebie zapraszam. Cześć, nazywam się Ewa Dawidziak i zapraszam na kanał Totalna Biologia a dzieci. Czy wiesz, że Twoje samopoczucie, Twoje przekonania, Twoje drzewo genealogiczne mogą wpływać na choroby i nastrój Twoich dzieci? Sprawdź, jak sobie z tym wszystkim poradzić i zmienić Wasze życie na lepsze. Zapraszam serdecznie. To, co pokazują mi konsultacje, to często jest tak, że rodzic próbuje, jak już zna totalną biologię, próbuje rozkładać na czynniki pierwsze, że nie chce czytać, przekręca, dyslekcja i tak dalej, i tak dalej. Jasne, też jest to ważne, ale chciałam e, przeczytać taką wiadomość, którą właśnie wczoraj dostałam od jednej z moich e, obserwatorek, więc jeśli tutaj obserwatorek Instagrama, bo dużo jest rolek też właśnie, tylko uwaga, dużo rolek jest bardzo na Instagramie z ogromną dawką wiedzy i dużo live'ów, więc jeśli dotyczy, lubisz ten temat, więc tutaj warto mnie polubić na Instagramie i wysłuchać tych materiałów. I właśnie jedna z moich klientów, takich klientek, obserwatorek, napisała mi wiadomość, że właśnie jej dziecko nie chce się uczyć. Ja Wam przeczytam tą wiadomość i chcę do tej wiadomości się właśnie odnieść, ok? Mój syn teraz idzie do pierwszej klasy. Chcę, żeby codziennie przez piętnaście minut pisał literki, cyferki i szlaczki, żeby po prostu ćwiczył rękę i utrwalał to, co już umie. A jest płacz, że ma wakacje i nie chce. Kolor, nie chce kolorować, też e, wcale nie chce, przeróżne kolorowanki, kredki, flamastry też nie chce, labirynty tylko lubi. Nie chcę, żeby był e, najlepszy, tylko żeby umiał czytać i pisać. Ja byłam, jak byłam w ciąży e, w szóstym, siódmym miesiącu, to nic mi nie, nie przychodzi na myśl, co by mogło wpłynąć na to, że on się teraz tak zachowuje. E, tak? I teraz chcę się do tego jakby odnieść. Słuchajcie, tutaj w tej wiadomości już jest, że dziecko nie chce, bo ma wakacje. I ona fajnie, że napisała, że ona nie chce, żeby jej dziecko było najlepsze. Okej. Natomiast i od razu, zobaczcie, ona weszła już w poszukiwaniach, czy ona gdzieś tam nie uruchomiła jakoś poczucia winy, zaczęła analizować, czy w szóstym, siódmym miesiącu, bo to tak tylko wstępie Wam powiem, że jeśli jest jakaś choroba, coś się pojawi w danym, w danych latach, to można to przełożyć na ciążę, czyli dziecko jej teraz ma siedem lat, no to ona w siódmym miesiącu ciąży zaczęła szukać jakiejś przyczyny. Problem polega w czymś innym. Polega na tym, że ta mama jest nadgorliwa. Wakacje są wakacjami. Tak? I ona sama mówi, że ja bym chciała, żeby moje dziecko już naprzód. Nic nie można naprzód.
I teraz, jeśli nawet chcesz korzystać z wiedzy totalnej biologii, to bardzo ważne jest, abyś być usadzonym tu i teraz. Bo żadne wychodzenie naprzód, żeby uchronić, nie wiem, przed chorobą, może cierpieniem, może właśnie, żeby moje dziecko lepiej się uczyło, żeby tylko mi jedynki nie przynosiło, tak? Żeby już było przygotowane. No szkoła jest po to, żeby się uczyć. Więc, no tak? A wakacje są po to, żeby odpoczywać. I zobaczcie, ja oczywiście odpisałam tej mojej obserwatorce, żeby odpuściła, że wakacje sam jej syn jakby to komunikuje. Mamo, chcę odpocząć. I często mam takie sytuacje naprawdę, gdzie z reguły wszystkie, które miałam, zaznaczam wszystkie, gdzie był problem w pewnym momencie z nauką dzieci, to było bardzo duży nacisk, bardzo duży nacisk rodziców na dobre oceny. Tak, takie nawet bym powiedziała, że ci rodzice nie dopuszczali, bo dla nich to byłby ogromny wstyd i porażka, że ich dziecko będzie miało dwóje albo że będzie, nie przejdzie do następnej klasy. I teraz mogą być tu jasne pojedyncze jakieś konflikty, czy problem z, li- z liczeniem, z czytaniem, czy problem właśnie z koncentracją. O tym będą następne odcinki, ale najpierw, żeby dojść do tego następnego odcinka, to sobie zadaj pytanie, yy, jakie ty masz oczekiwania wobec tego dziecka, tak? Bo oczekiwania są czymś złym i one robią presję. Żaden człowiek nie chce mieć presji. A jak nawet wchodzi w tą presję, to prędzej czy później człowiek się wypali. I też miałam takie konsultacje, że nagle e, z reguły nastolatków mieli całkowicie odcięcie, uczyli się bardzo dobrze, a nagle było całkowicie odcięcie, że oni nie mogli się uczyć, oni nie mogli już nic zapamiętać, bo po prostu było takie wypalenie. E, I też mam takie doświadczenie, że tym mamom ciężko było jakby zmierzyć się z prawdą, bo uwaga, znowu pod tym krył się ogromny perfekcjonizm, tak? I ktoś mi mówi, wiesz Ewa, no ja też miałam taką presję i dałam radę. No okej, ale twoje dziecko też już jest innym pokoleniem. To są czasy, gdzie my wychodzimy z tej presji. My chcemy już żyć na ludzie, luzie, tak? I to jest ta różnica, że kiedyś nasi przodkowie musieli żyć w presji, tak? Bo oni walczyli o przetrwanie, były czasy wojny, głodu i tak dalej, różne jakby historie, a my żyjemy no, w czasach trochę luksusu, dobrobytu, tak? I jakby też e, już nasze dzieci są w stanie mniej znieść niż nasi dziadkowie, bo są bardzo wrażliwi. Też spójrzcie na to, że to jest też inne jakby pokoleniowe. Więc jak zanim przyjmuj, zanim zaczniesz się nakręcać, że twoje dziecko nie chce się uczyć, to zastanów się, czy tam są oczekiwania, jakie są te oczekiwania i bardzo ważne, aby je po prostu odpuścić. Tak? Pamiętajcie, że dziecko musi się sparzyć, musi doświadczyć. A podam wam taki jeden przykład. Lubię te, uwielbiam zawsze te przykłady. Pamiętam, że miałam na konsultacji o depresji kobietę.
Przyszła kobieta z depresją, rozrysowałam jej linię życia, bo w totalnej biologii też rozrysowuję linię życia. I wiecie co, doszliśmy do takiego momentu, ona też była panią wykładowczynią, gdzie w wieku piętnastu lat ja mówię, coś się wydarzyło w twoim życiu. A ona do mnie mówi tak, e, nauczyciel nie tolerował par, par w klasie, a ja byłam z jakimś kolegą, e, jakby tu miałam chłopaka klasowego i mnie po prostu udupił. E, I miałam, musiałam jakby powtórzyć kolejny rok. Ja się pytam z jej, z jakiego przedmiotu, powiem wam, że nie pamiętam, ale to była jakaś tam fizyka czy jakiś taki przedmiot. I ona mówi mi ten przedmiot, a ja mówię, no ale ty teraz to wykładasz na uniwersytecie. I zobaczcie, to też, i ona nagle uff, tak z niej zeszło, ja mówię, ty powinnaś temu facetowi teraz kwiaty wysłać. Tak? Bo zobaczcie, czyli ta zła sytuacja, ten kibel, w cudzysłowiu, spowodował, że ona teraz była wykładowczynią i ona kochała swoją pracę. Więc taki apel, dajcie swojemu dziecku się sparzyć. Bo może z tego sparzenia wyjdzie coś pięknego. Może on dorośnie, tak? Może weźmie odpowiedzialność za swoje e, życie. A wy, tak ja u siebie na kanale bardzo powtarzam, priorytetem jest budowanie swojej autonomii. To jest priorytetem. I nie zbuduje się na niej, dopóki się nie zacznie doświadczać porażek, bo one są częścią naszego życia. Jeśli spodobał Ci się dzisiejszy odcinek, dzwoneczek i zapraszam do wysłuchania kolejnych. Pozdrawiam serdecznie.